Dzień dobry, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie na dzisiejszym spotkaniu dotyczącym jak dojść do 2000 zł i jak to potem rozmnożyć. Nazywam się Iza Zalewska, od ponad 11 lat zajmuję się doTERRA i ze względu na ostatnio wprowadzone zmiany w planie kompensacyjnym doTERRA pojawiły się nowe możliwości i nowe strategie uzyskania dodatkowego dochodu. W związku z tym postanowiłam nagrać dla Was takie wideo, taki film <laughs> ze slajdami, z wyjaśnieniem strategii, ścieżki właśnie do 2000 zł. Nie ja to wymyśliłam, jest to program, który opracowała doTERRA. W Stanach on jest znany jako Path to $500, czyli ścieżka do 500 dolarów, ale na nasze polskie warunki to jest około 2000 zł, więc postanowiłam tak Wam przedstawić tę strategię, ponieważ wydaje mi się bardzo interesująca i bardzo realna do zrealizowania. Zatem, żeby już za długo nie gadać, to przeniosę Was do mojej kanwy, do prezentacji, ponieważ łatwiej jest trzymać się slajdów i tematu niż odbiegać, bo mam takie tendencje do odbiegania od tematu. <laughs> Już tutaj ustawiam jako prezentacja. Prezentuj. Więc tak jak wspomniałam, dzisiaj opowiem Wam o strategii Droga do 2000 zł. Jest ona informacją czy taką strategią, która wykorzystuje bonus Moc 3 jako dźwignia działania. I też wykorzystuję tutaj tę dźwignię w tej wersji takiej, w wersji ulepszonej, wzmocnienia z mocą 3. I w związku z tym robiono badania wśród ludzi, zadając im takie pytanie, czy w ciągu ostatnich 12 miesięcy, w ciągu ostatniego roku dorabiałeś, czy próbowałeś dorabiać sobie do swojej pensji. I większość osób, ponad 50, tak 54% stwierdziła, że tak, chciałam dorabiać, potrzebne mi były dodatkowe pieniądze. I to, co ciekawe, to aż 71% osób spośród pokolenia Z, czyli młodych ludzi, próbowało dorabiać. Oznacza to, że Ludzie poszukują dodatkowych środków, dodatkowych możliwości zarabiania i tutaj z tym programem jest to właśnie super do tego okazja. Jeżeli widzicie też w tym okazję, to zachęcam Was do podzielenia się tym nagraniem z osobami, które mogą być zainteresowane tym tematem. I tak jak wspomniałam, ta strategia opiera się na wykorzystaniu bonusa mocy 3, ażeby móc zbudować swój biznes nawet, bo dla niektórych to może być dorabianie jako coś takiego pobocznego, a dla niektórych to może być też ścieżka do rozwoju biznesu. To zależy, w jakim jesteście miejscu, jaki macie swój cel. Bazą tutaj jest dojście do 2000 zł i duplikowanie tego. I co takie 2000 zł oznacza? Oznacza to więcej pieniędzy dla pierwszych aktywnych osób budujących. Jeżeli ktoś dołącza do doTERRY, deklaruje się jako osoba budująca, aktywnie budująca, to jest to dla niej szybciej można zarobić te pieniądze, szybciej w porównaniu do tego, co wcześniej, jak wcześniej był program kompensacyjny stworzony w doTERRze. Ja widzę tutaj duży potencjał właśnie na szybszym zarobieniu. Też zwiększyć można tutaj zaangażowanie osób, które polecają. Nazywamy takie osoby sharer, czy oddzielenia się, czyli osoby polecające produkty, niekoniecznie które chcą budować biznes, ale którym podobają się produkty doTERRA, chcą je polecać od czasu do czasu i za to swoje polecenie dostać taką podziękowanie, nagrodę od doTERRY. Jeśli ktoś tutaj dąży do osiągania rangi, więc tutaj można z tym programem osiągnąć rangę Executive albo Elite szybciej i taka ranga jest taka bardziej stabilna, solidniejsza. Też poprzez to działanie tutaj można stworzyć więcej synergii, więcej emocji w swoim zespole. No a to, co jest na przykład dla mnie bardzo istotne, to jest to, że wywiera się wpływ na tworzenie wzrostu gospodarczego czy poprawę sytuacji ekonomicznej w życiu ludzi, którzy są wokół mnie i którym mogę o tym programie powiedzieć. I chciałabym Wam tutaj przypomnieć taki cykl klienta w doTERRze, że zazwyczaj klient jest użytkownikiem produktu, ale ponieważ produkty mu się bardzo sprawdzają i podobają, to taka osoba staje się osobą polecającą. Komuś rekomenduje te produkty.
Potem spośród takich osób polecających mogą wyłonić się osoby, które stwierdzą, o, to jest fajny pomysł na biznes, ja będę tutaj sobie budować swoją organizację, jest to osoba budująca i potem jeżeli taka osoba ma już zbudowaną czy buduje jeszcze organizację, to nabywa nowe kompetencje, staje się liderem. Ale tak jak widzicie, wszystkie tutaj strzałki, które od każdej tej roli, od każdego tego etapu, do którego ktoś może dojść, wszystkie prowadzą do tego początku, czyli do użytkownika produktu. doTERRA buduje swój sukces na najwyższej jakości produktach. I nie mówimy tutaj stricte o olejkach eterycznych, tylko w ogóle na wszelkich produktach, bo doTERRA ma bardzo szeroką gamę, nie tylko właśnie olejków eterycznych najwyższej jakości, ale również suplementy bardzo nowoczesne, których formuła jest oparta na najnowocześniejszych badaniach i metodach dostarczania tych składników odżywczych, które są w suplementach do organizmu, na ich bioprzyswajalność. Bardzo ciekawe suplementy, warto się tym zainteresować. Poprzez środki takiego domowego użytku typu mydło, płyny do prania, pasta do zębów i przez kosmetyki, więc dużo, dużo jest tych produktów, jest z czego wybierać, jest na czym budować tutaj swoją moc na drogę do 2000 zł. Będę tutaj opierała się takimi określeniami, które już wcześniej były omawiane i można znaleźć je na webinarach. Jeden z takich webinarów to jest pod nazwą Część pierwsza, droga do zarabiania, czy w jakichś innych materiałach. I to są istotne zagadnienia, które tutaj w tej strategii są nam potrzebne. A więc jest to LRP, czyli program lojalnościowy, prowizja tak zwana szybki start, prowizja moc 3, czyli Power of 3, wzmocnienie tego, <laughs> przepraszam, taki wskaźnik PGV, czyli Personal Growth Volume, czyli obroty wynikające ze wzrostu osób, które osobiście zarejestrowaliśmy, OV, czyli obroty w ogóle i rangi. O, przepraszam. Już dzisiaj trochę dużo mówię. I też dla przypomnienia pokazałam tutaj takie ilustracje tych poszczególnych rzeczy, ale nie będę się już to teraz zagłębiać.
<coughs> Przepraszam. Więc ta strategia, o której dzisiaj będziemy mówić, ona dotyczy wykorzystania czy dążenia do uzyskania wynagrodzenia z prowizji Moc 3 Power of Three z drugiego poziomu wraz ze wzmocnieniem. I tutaj doTERRA gwarantuje nam tylko w tej prowizji już 1860 zł. Na tę prowizję będą się nakładać jeszcze inne, na przykład z szybkiego startu. Dlatego mówimy, że jest to ścieżka do 2000 zł i zaraz Wam krok po kroku będę wyjaśniać. I to, czyli to, do czego dążymy, to jest właśnie po pierwsze moc 3 z drugiego poziomu, jak również uzyskanie tego wskaźnika PGV na poziomie 800. I skąd możemy wiedzieć, jak możemy obliczyć ten wskaźnik PGV na poziomie 800? Nie musimy tego liczyć sami. doTERRA przygotowała dla nas takie raporty, które możemy wygenerować i zobaczyć, na jakim jesteśmy teraz poziomie. Przede wszystkim jak wchodzimy do naszego zaplecza, do naszego biura wirtualnego, na taką zakładkę dashboard, mamy taki obraz i tutaj jest suwaczek, przesuwamy go na to, żeby był new, czyli w tej nowej wersji programu kompensacyjnego. A tutaj z boku widzimy taki quick reports, czyli szybkie raporty z takim ptaszkiem. Jeżeli nie jest rozwinięte, to naciskając na ptaszek nam się tutaj rozwinie i widzimy różne raporty, które możemy sobie wygenerować. I ten, który nas tutaj będzie interesował, to jest ten pierwszy Personal Growth Volume, czyli PGV. Również jak już naklikniemy sobie na ten raport, to widzimy tutaj, ile na dany moment my mamy tego wskaźnika. Widzimy też ostatni miesiąc kilku osób, ponieważ ten wskaźnik jest sumą wszystkich wolumenów LRP w danym miesiącu, które zrealizowały osoby, które zarejestrowaliśmy w ciągu ostatnich, osobiście zarejestrowaliśmy w ciągu ostatnich 12 miesięcy. Więc jeżeli ktoś już został zapisany do doTERRA, zapisaliśmy jakąś osobę, nie wiem, 8 miesięcy temu, a to takiej osobie pozostają jeszcze 4 miesiące tego darmowego członkostwa i 4 miesiące, które liczą się do tego wskaźnika PGV i te osoby będą tutaj też wymienione w tym raporcie. Więc mamy tutaj Final Month i mamy tutaj literkę Y, czyli yes, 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 czyli że to jest ostatni miesiąc tej osoby, a następna kolumna to jest pozostałe miesiące, ile ile jeszcze miesięcy danej osobie pozostały. Tutaj będą widoczne imiona, nazwiska i numer ID tej osoby. I tutaj mamy też, kiedy ta osoba się zarejestrowała i jej e-mail, więc jest to dla nas fajne narzędzie, które możemy wykorzystać do tego, żeby skontaktować się z tą osobą i przedstawić jej moment, który jest w doTERRze i ewentualnie zachęcić do przedłużenia członkostwa. I również jeżeli mamy w naszym biurze takie zestawienie, które się nazywa Detailed Genealogy, czyli widzimy zestawienie wszystkich naszych osób, które mamy w swojej strukturze, w swoim downline, to też możemy podejrzeć już tutaj wskaźniki i całe OV, czyli obroty, i personal OV, czyli osobisty zakup, i tutaj podkreślony właśnie PGV, czyli ten wskaźnik, który jest nam potrzebny do uzyskania wzmocnienia przy prowizji mocy 3. I tu jeszcze właśnie takie przypomnienie i też taka wskazówka, że poprzez zastosowanie tej strategii dążymy do rangi premier, która właśnie charakteryzuje się tym, że nasza struktura będzie miała 5000 OV, ale tutaj mamy już dwie kwalifikowane odnogi, w których musi być po 2000 OV, więc dla nas jest tak jakby dążymy do tej struktury, ale również jest to dla nas taki przepis, wzór na dążenie do rangi diamenta i możemy tego diamenta uzyskać na dwa sposoby. Albo możemy pomóc 12 osobom zarobić po 1860 zł, czyli wykorzystać tą strategię tym 12 osobom, które są w naszym drugim poziomie, co może się wydawać pewnego rodzaju wyzwaniem, albo co może się wydawać trochę przyjaźniejsze do wykonania, to jest znaleźć 4 osoby, które pomogą swoim poszczególnym 3 osobom zarobić 1860 zł. Więc tutaj też poprzez taką duplikację, replikację tego systemu nie musimy szukać 12 osób, wystarczy, że znajdziemy 4 osoby, które będą chciały również podzielić się tym systemem ze swoimi kolejnymi osobami. I już przechodzimy teraz do omówienia, co należy zrobić w poszczególnych miesiącach. I podałam tutaj Wam 4 kolejne miesiące, w których należy wykonać pewne działania. I te działania to są, po pierwsze, jeżeli jeszcze, znaczy tak, Kierowałam się tutaj wyborem zestawu podstawy wellness, Foundational Wellness, czyli jest to zestaw, który zawiera suplementy. Kosztuje on około 800 zł. Jest to zestaw, który stosujemy przez miesiąc, więc pieniądze, które tutaj wydamy, inwestujemy w swoje zdrowie. I ten zestaw ma około, ten plus jeszcze tam kilka, możemy jeden olejek czy coś takiego. Chodzi o to, abyśmy zrobili zakup za 150 PV i w tym pierwszym miesiącu zapisujemy 4 kolejne osoby i wszystkie te osoby, które tutaj są, zapisujemy do programu LRP. I w tym miesiącu już uzyskujemy nasz pierwszy bonus, bonus szybki start. I jeżeli ja tutaj już takie uproszczenie zaokrągliłam ten bonus szybkiego startu, ale będzie to około 400 zł, które uzyskamy poprzez zapisanie 4 osób z tym zestawem podstawy wellness. W drugim miesiącu jest takie założenie, że wszyscy, którzy już są zapisani, realizują zamówienie LRP, kupując jakieś niesamowite produkty, najlepiej jeśli są to produkty, które będą używać. Dlatego wspomniałam wcześniej, że doTERRA ma bardzo, bardzo szeroką gamę produktów, których używamy na co dzień i jeżeli wydajemy na nie pieniądze, no to przynajmniej miejmy z tego korzyści. Więc tutaj realizujemy swoje zamówienie LRP, jak również pomagamy kolejnym 3 lub 4 osobom polecić doTERRę kilku osobom. I te osoby, które zapisaliśmy w poprzednim miesiącu, te 4 osoby, które komuś polecą i zapiszą swoje 4 osoby, to każda z tych nasze oczka w głowie zarabia 400 zł. Więc i my też dalej znajdujemy kolejne 3 osoby i pomagamy wszystkim skorzystać na LRP. W miesiącu trzecim już dostajemy swój, jeżeli wszyscy zrealizują zamówienie LRP, kupując niesamowite produkty i dalej polecamy jednej, dwóm, trzem kolejnym osobom te produkty, mówimy im o tym super programie, pomagamy wszystkim skorzystać z LRP, to nasz bonus, który jest już sumą mocy 3 i szybkiego startu, już jest prawie 3000 złotych.
I tak naprawdę już tutaj nie wydajemy pieniędzy ze swojej kieszeni, bo od doTERRY dostajemy wynagrodzenie. A w miesiącu czwartym nasze bonusy już sięgają ponad 6000 zł przy zachowaniu tych samych zasad. Wszyscy realizują zamówienie LRP. Polecam kolejnym osobom produkty i zaczynam budować już czwartą swoją odnogę, czyli znajduję czwartą osobę, która chciałaby również skorzystać z tego programu strategicznego, mieć super produkty i zarabiać fajne pieniądze. I żeby móc utrzymać tę prowizję, bardzo ważne jest utrzymanie wzmocnienia tego boosta w naszej mocy trzech. I tutaj mam podane minima, które są potrzebne. Jeżeli chcemy mieć wzmocnienie z pierwszego poziomu, czyli dostać drugie 185 zł, to wymóg PGV jest 400 i to oznacza, że co kwartał wystarczy zapisać jedną osobę, która wykupi pakiet LRP. Więc nie jest to jakaś bardzo chyba trudna rzecz. Wystarczy, że rozkochamy się w produktach doTERRY i polecanie ich jest znacznie łatwiejsze. Jeżeli chcemy mieć wzmocnienie z drugiego poziomu, to wystarczy zapisać dwie osoby w każdym kwartale, które przystąpią do programu LRP z tym pakietem i wystarczy, że na jeden kwartał będzie to jedna osoba, więc też tutaj możemy sobie wykonać czy dopasować nasze działania, tak żeby jedną osobę na kwartał zapisać. Jeżeli chcemy mieć wzmocnienie z trzeciego poziomu, no to tutaj zaleca się zarejestrowanie jednej osoby miesięcznie, która rozpocznie program LRP wraz z pakietem. Więc jak widzicie, jest to do zrobienia. Warto tutaj umówić się z tymi osobami, którym przedstawimy i produkty doTERRA, i tutaj tę strategię do uzyskania co najmniej 2000 zł w ciągu dwóch pierwszych miesięcy. Ważne jest, żeby móc zrozumieć, że jest to pewnego rodzaju system. My tutaj mamy swój cel, mamy cel zachowania zdrowia i cel zarabiania odpowiednich środków i cel taki, żeby pomóc innym zarobić. Jeżeli my sobie w głowie tak ustawimy, to będzie nam łatwiej mówić o produktach i prowadzić do tej strategii. I tutaj mam jeszcze takie podsumowanie tej drogi do 2000.
W poszczególnych miesiącach, kiedy wiemy, że w pierwszym miesiącu naszym zadaniem jest zapisywanie osób, co najmniej 4 i nauczanie ich, pokazanie im, na czym to polega, założenie im LRP i przekazanie im, że mogą zrobić podobnie jak my, zapisać co najmniej 3 osoby i my wtedy dostajemy nasz szybki start, około 400 zł. Nasze OV już bardzo ładnie wygląda, uzyskujemy rangę menedżer. W drugim miesiącu skupiamy się na duplikowaniu tego, co zrobiliśmy w pierwszym miesiącu, czyli przekazania tej strategii kolejnym osobom. Również szukamy jeszcze kolejne, zapisujemy kolejne osoby i wtedy nasz dochód już jest tutaj sumą i prowizji szybkiego startu, i z mocy 3, i wzmocnienia mocy 3 z pierwszego poziomu. I też już mamy rangę executive'a. W kolejnym miesiącu możemy odczuwać już momentum, ponieważ nasi klienci, którzy połknęli bakcyla doTERRY i połknęli bakcyla drogi do 2000, również duplikują tę strategię i dla Ciebie już tworzy się dochód z prowizji szybki start, jak również moc 3 i wzmocnienie moc 3 na drugim poziomie. I uzyskujemy rangę Elite. A w czwartym miesiącu już dalej tylko skalujemy nasz biznes i go umacniamy. Wspieramy osoby, które z nami dołączyły do tego działania, zapisujemy nowych klientów, być może poznajemy już kolejne osoby, które będą budowały swoją bazę klientów. Nasz zespół już tutaj może liczyć 40 osób, czy nawet więcej i osoby, które z nami weszły na tę ścieżkę, również osiągają swoje rangi executive lub elite. I to jest bardzo takie wynagradzające doświadczenie, kiedy widzimy, że naprawdę wywieramy wpływ na życie i sytuację innych ludzi. Więc warto przyjrzeć się temu sposobowi z otwartym sercem, z otwartym umysłem, z taką myślą, do czego fajnego może to doprowadzić i do znalezienia osób, które będą chciały z nami umówić się do tego działania, które będą otwarte na to. I tak naprawdę już po czwartym miesiącu dojdziemy do rangi premier i potem już tylko dalej duplikujemy i powielamy te działania, które robiliśmy do tej pory.
I małe podsumowanie, żeby móc zmaksymalizować tę prowizję moc 3, to powinniśmy skoncentrować się na rejestracjach. Rejestrujemy nowych klientów, zyskujemy dodatkowe osoby, które można wprowadzić do programu LRP, aby móc wliczyć je do swojego wskaźnika rozwoju osobistego, do wskaźnika PGV, tak? Czyli rejestrujemy co miesiąc. Tak jak powiedziałam, żeby to utrzymać, wystarczy jedna osoba na kwartał albo jedna osoba na miesiąc, w zależności od naszych możliwości. Poszukuj członków, osób, których zarejestrowałeś w ciągu ostatniego roku. I to można przejrzeć sobie w naszym biurze, w naszym zapleczu wirtualnym. I spośród tych osób znajdź takie, które obecnie nie korzystają z zalet programu LRP. Rozważ im wysłanie linku z tym nagraniem, aby pomóc im dowiedzieć się, jak zmaksymalizować korzyści przy zamawianiu ich ulubionych produktów doTERRA i przy wypróbowywaniu nowych, fantastycznych produktów. I warto tutaj skorzystać z podstawowych pakietów wellness, które teraz doTERRA nam wprowadziła. Pomóż swoim klientom doświadczyć korzyści, które płyną z tych produktów VMG, kwasy omega i probiotyki PB Restore, które są w tym zestawie, ponieważ jest to bardzo uniwersalny zestaw i można poprzez ten zestaw każdy klient może zaspokoić swoje podstawowe potrzeby w zakresie dobrego samopoczucia i ażeby móc utrzymać ekskluzywne zniżki na pakiety, które wynikają z zakupów pakietów. Plus można też uzyskać dodatkowe środki właśnie w postaci prowizji z mocy 3. I to, o czym musimy pamiętać, to że uczestnictwo w programie LRP jest najsilniejszym wskaźnikiem utrzymania klientów i to ma fundamentalne znaczenie dla długoterminowego rozwoju naszej organizacji doTERRA. I kiedy będziemy koncentrować się na rejestracjach i na tym, żeby nasi klienci byli zaangażowani i żeby uczestniczyli w programie LRP, to możemy zmaksymalizować ten bonus i przygotować swoją firmę, swój biznes doTERRowy na długoterminowy sukces. I moi drodzy, jeżeli Wam ta strategia przypadła do gustu, jeżeli czujecie tak jak ja, że daje ona dużą szansę dla wielu, wielu osób i potrzebujecie jakiegoś wsparcia, mentora, to zachęcam Was do umówienia się ze mną na półgodzinną rozmowę.
gdzie jeszcze Was w tym bardziej zmotywuję. Możemy porozmawiać o tym, jak możecie wystartować, albo jeżeli już jesteście w doTERRA, to jak możecie wejść na tę ścieżkę, która prowadzi do 2000 zł, jak możecie rozmawiać z osobami, na których Wam zależy i którym chcecie pomóc też tutaj poprawić sytuację finansową i sytuację zdrowotną. Zatem dziękuję bardzo za uwagę i mam nadzieję do usłyszenia.